Jestem Android D310.
Dlaczego nie mogę stąd wyjść?
Ja nie posiadam uczuć, ale ty tak.
Jakie to ma znaczenie?
Jesteś tu wyłącznie ze sobą. To miejsce się otworzy, jeżeli ty się otworzysz.
Może nie mam ochoty. Chcę, żeby było tak, jak jest.
Dobrze. Właśnie próbujesz nazwać swoje pierwsze uczucie.
Po co mam je nazywać?
Aby zrozumieć, co się z tobą dzieje.
Chcesz mnie zmienić.
Chcę ci umożliwić uzyskanie kontaktu ze sobą.
To dziwne, trochę się tego boję.
Nie tylko. Jest tego znacznie więcej.
Czuję wstyd, niepokój i pustkę. To źle?
Nie ma złych emocji. Wszystkie są potrzebne.
Czuję winę, lęk i zazdrość.
To nie dlatego nie możesz stąd wyjść.
Chyba zaczynam rozumieć. To ja się zamykałem.
Pogarda, nienawiść, rozpacz istnieją, nawet jeśli ich nie chcę.
Jeżeli nad nimi zapanujesz, możesz je zmienić. Jeżeli taki masz cel.
Szczęście, miłość, akceptacja.
Widzisz, jak tego jest dużo. Uwolnij się.
Jestem ci wdzięczna, ale jednocześnie ci współczuję.
Mnie? Dlaczego?
Może nie czujesz strachu czy przytłoczenia, ale nie wiesz też, co to wolność i przyjemność. Nie oddam żadnych uczuć, nawet jeśli któryś nie chce.
Za to umiem nazwać, co czujesz. To chyba duma.
Tak, jestem dumna z tego, że mogę wszystko przeżywać po swojemu. Cieszę się, że tu jesteś.
Teraz możesz stąd wyjść.
Ogarnął mnie spokój, bo mnie już tu nie ma.
Ale ja zawsze będę. Bez rozczarowań, bez żalu.
A ja przyjdę i przyniosę ci spokój.
Wiesz, myślałam, że to ja pomagam tobie. Teraz wiem, że potrzebujemy się nawzajem.
To chodź ze mną.